W ogóle Inia mi, widzowie, motywację zrobiła do stworzenia nowej muzyki, nie? Bo jak tak sobie oglądałem te TikToki jej, to miałem w głowie takie ja no te teksty są naprawdę spoko, jak ktoś to umie śpiewać, to śpiewa, nie? Teraz tylko wiesz, zrobić coś samemu dobrego i będzie stos. Ogólnie nie wiem, czy kojarzycie Słodziaka, opowiadałem wam o nim nieraz, ale jest w planach, jest w planach coś dzisiaj podziałać ze Słodziaczkiem. A propos Słodziaczka w ogóle, to jeszcze a propos muzyki to wam powiem, że gadałem z Matim, z Katerem, Mały Lik, i umówiłem się z nim, że jakiegoś dnia, jak ani ja, ani on nie będziemy robić streama, to się wpierdolimy normalnie na studio do Wrocka gdzieś i coś kręcimy, nie?
No nie wiem, bo w sumie...
No tylko gardło musi wrócić.
Stoją dwa ciała i jedno znaczy stoją, biegną dwa ciała, jedno pada i drugiego nagle nie ma osoby.
No to escapist wtedy, no.
No to escapist, no.
Albo super.
No chyba, że tak.
Nie no, ale jak druga osoba się wytepała, no to raczej nie no, mógł się
Ja jestem wampirem!
Ale jak zniknął, zabił.
No.
O, jestem wampirem!
No to co,
To nie była Chili.
Skip, no.
No ja byłam przy komsach w tym momencie.
A gdzie to w ogóle padło?
Znaczy podbiegłam od dołu.
Kiedy ja zostałem wampirem?
A, no, okej.
No i fajnie.
Kiedy ja zostałem wampirem?
Chili, to teraz niech walnie Chili i będziemy mieli spokój.
Może sobie
Okej.
To wcale nie tak, to wcale nie tak, że jeszcze do trzeciej gry myślałem, że Chili nie istnieje i znaczy, że Kiri nie istnieje, jest tylko Chili.
Dzięki.
<laughs> Przepraszam, macie podobne niki. Co tam? Co tam, co tam, co tam? Co chcesz mi powiedzieć, AB? I'm chilling, mój ziomki. Ja idę, okej. Nie AB, nie klapek.
Tak,
Zgłoś, zabij go prosto na moich oczach. Mamy supera na 100%.
Madzia.
Przepraszam, że zgłosiłam komsach,
Ktoś zabił na tym, na komsach i uciekł.
Tak.
Ktoś
Znaczy mamy supera.
Madzia komsy 8, czyżby?
Kim ja się kręciłam nad storage'em?
Madzia morderczyni na komsach 8, nie wiem, czy słyszeliście o tej Madzi.
Kim ja się kręciłam w prawo, lewo nad storage'em.
Ze mną.
Dobra.
Nie
Nad storage'em?
Nad storage'em.
To byłem ja.
Czekaj, czekaj. A ty skąd przybiegłaś, Madzia?
Z laba biegła.
Pod killa, jeju, no. Ale
Nie, z laba biegłaś?
No ale nie słyszycie.
Z laba biegłam.
Madzia komsy 8 na pewno biegła.
Ja pierdolę, dajcie mi
Minusik.
Znaczy, no bo ja biegłam i ogólnie, ja biegłam za zabijającym i on biegł w stronę laba.
Tak, no bo przebiegł Najpierw jedna osoba przez nas przebiegła, później gigant przez nas przebiegł.
Minął.
No to ja gigant, Myślałam, że tam się kręci ten
Robiłam kable razem z Shazim. Ktoś zabił Shaziego na moich oczach.
Nie, to miałem w niego.
Dobra, to głosuję w takim razie na Madzię Gdzie jest na komsach 8.
Do wyboru, do koloru.
Czyli mi pomyliliście, myślałam, że...
Nie.
Zostaw mnie, ja nic nie zrobiłam.
I teraz Maton jakby nie zrobiła faktycznie.
Nie,
Ja wam powiem, że
głupie.
Aha.
ja stosuję bardzo jedną osobę, ja stosuję bardzo Chiri.
Kiri A nie, bo
Ej,
Bo nie przez niego przez całą grę, bo życzył mi wiadomo czego, w związku z tym chciałam,
Kiri
ale wy jesteście
żeby to jego od zabić, nie? I stało.
Ktoś na mnie użył i Chiri w pierwszej rundzie!
<laughs>
Tak, użyłam czegoś tobie.
Oni mu wywalili generalnie, bo powiedziałem Madzia Komsy 8. <laughs> I potem się narracja zaczęła. Dobra, widzicie, to nie ta... Mocne, mocne, mocne. Madzia jest takim Eibim drugim w tej ekipie chyba. Tylko co, Eybi, ty chcesz mi powiedzieć, wariacie? Co robimy? Co robimy? Pokaż mi, co robimy. Jak zabijasz, to ja ci też pokażę coś. Ale najpierw ty musisz pierwszy. <laughs> Ja nie wiem, co on ode mnie chce, no. Jestem ponadprzeciętnie pewnym, ponieważ posiadam pewien modyfikator,
Podejrzane już jest, no.
że biedna Rawia zabiła mi k***a i biega, obok którego chodzę przez całą grę. Jako super. Możecie strzelać.
Super. Klapek jest na 100% z tego niewinny, bo on stoi ze mną na Witalsach.
Ja również jestem niewinna,
Niemożliwe.
Ja potwierdzam, że Rufix jest raczej clear.
ponieważ jestem w specimenie.
No ja miałem to, ja mam torcza, także widziałem, co się wydarzyło.
Niemożliwe.
No szliśmy z Eibim naprawić światła, Rawieła znikła i nagle Eybi ginie, no.
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
Ale słuchajcie, ja wam powiem takie coś. U mnie to wygląda tak, że jest...
I voted.
U mnie to wygląda tak, że to jest tak, czyli po raz pierwszy, czyli po raz drugi i czyli po raz
Ale w którym miejscu ona zabiła?
Przy wejściu do elektrykala, teraz.
Kiedy? Ale w tym momencie?
ty jesteś egze.
Tak.
Na moją Głosujcie na Chiri.
To jest niemożliwe.
Wariaci, Rawieja, super.
Dobra.
Jeżeli mi nie wierzycie, spoko. Po prostu zapamiętajcie to.
Klapek, ty jesteś egze po prostu.
Nie jestem egze, tylko...
Ej, bo miałam wrażenie, że ona stała nade mną w tym, jak to się nazywa?
Ale jestem dobrą rolą, więc nie możesz tak pokazywać.
Przy wejściu do elektryka, ale może przebiegła.
No to ciekawe miałaś wrażenie, skoro były światła wyłączone.
A to może przebiegła.
Tak pokazywać, bo jestem dobrą rolą.
Ale no to na mnie, na drzwiach, bo ja drzwi właśnie kurde, otwierałam.
No to nie przebiegła. Zrobiła się niewidzialna.
Odpowiedzialność Klapka zagłosowała na Chiri.
Ja na przykład wiem, że mamy kleryka, który teraz użył coś na klapku, nie? <laughs> Egzowin?
No właśnie, być może.
No chyba ta.
Co to jest za...
Nie egze.
No klapek ma egze.
Nie egze. Nie egze.
Jak nie egze? To jestem dobrą rolą.
Nie egze.
No i mi zabiła tego biednego Ibiego, no.
Chuj chodzi
Idę z Manią. On naprawił to Dobra, i tak idę z nim. Najlepsze, co ja mogę w tym momencie zrobić, to po prostu przeżyć. Cześć, my gity, zostaw go, zostaw go, wariacie, zostaw go. Imię superem ona, no. No teraz to zreportuj, no przecież to było... Czemu oni mi nie uwierzyli, wywotowali tą Ciri?
Karolinka?
Nie no, Brainrot! Brainrot gra, Brainrot gra, przysięgam, Brainrot gra, no.
Karolinka, czy ty jesteś Eclipsalem? No bo mijam się z Karolinką na wejściu do admina i dostaję Eclipse'a na mordę.
Dobra, ale ja mam
Nikogo innego nie widziałem.
Info jest takie, że prawdopodobnie Nexe miał rację i Rawia jest superem, bo jesteśmy sobie albo ewentualnie Klapek jest zły, bo jesteśmy sobie z Nexe w O2 i przy śmieciach i wychodzę.
Karolinka Eclipsalem. Ale to i tak jest po grze raczej.
I nagle Nexe sobie pada. Tak o.
Rawia jest pewnie superem, a Karolinka Eclipsalem.
tak, Jakiś super to zrobił, ale...
Ja głosuję na Karolinkę.
Ale powiem tak, teraz...
Ja na
Powiem tak, teraz... Powiem tak,
No nie głosuj na Rawię, kurwa mać.
Nie.
No to teraz właśnie
Cała, ale jeszcze podwójnie widzę Rufixa.
Strzel Mania wampira, bo Nexe miał tego, Impostor Vision, a Madzia się... Mania była z Nexe przez tą rundę.
Ale w momencie, w którym ja się minąłem z Karolinką, dostałem Eclipsala.
On mówił, że ma torcza.
Więc...
Nie miał, bo ja go ledwo co miałam w wizji. Ja miałam Impostor Vision, więc on też musiał mieć Impostor Vision.
Nie był, nie była.
Klapek zagłosuj na Karolinkę.
Oj, czekajcie, czekajcie.
Powiedziałem, że dostałem Eclipsala w momencie, jak się minąłem z Karolinką, a Karolinka...
To ty byłeś.
No. O kurde.
Wie... Mać.
Ja mam Majka zmutowanego. Cały czas gadam o tym, że Mania rozp***a w tym momencie. Nie no, ale runda brainrotów, no ten Rufix to ewidentnie w tej rundzie to mu logika ewidentnie jak Yorkwin poszybowała w tamtą stronę, nie? Oho. Ja wierzę w Manię.
Możemy.
Ty to ty, Mania, jesteś tym Eclipsalem, który gdzieś z Wenta.
Nie jestem Eclipsalem, bo przecież byłam wtedy z Klapkiem.
Karolinka też by dostała wtedy.
Słuchajcie,
ja wielka mam być!
Ja powiem tak. Ja widzę, że Mania trafiła mi się jeden raz.
Mania!
Rufix...
Dobra, wiemy kim jesteś. Klapek kleryka ci dałem dwa razy, debilu!
Ale trzy razy mi się tutaj trafiło.
Jeszcze Mania to potwierdziła, czy tam...
Jestem... No, Klapek, ja nie wiem, staliśmy razem...
No mać, gra mnie k***a w chuja robi. Nie, ej, teraz autentycznie, no sorry, autentycznie mnie w chuja robi, bo strzeliłam w poprzedniej rundzie w Manię wampira i mi dbało, że nie, że nie jest.
No i koniec.
A, czyli o Boże, Klapek.
Boże krzyczał, ale Musi się przywyz.
no ja ale gra mnie oszukała.
Tak, Nexe widział mnie na końcu swojej Impostor Vision.
Brawo,
Rufix mówi Klapek dwa razy
Zajebiście, nie?
Brainrot us, Brainrot with us, nie? Miło to bym ich podpalił wszystkich teraz. Jak mam być szczery. Ale spokojnie, pewnie umrę jako pierwszy, bo to wiadomo jak jest, ale wielki arsonista. W ogóle ziomek jak wygląda, nie? Co to są za strzałki? Mogę, co to jest, co to za ignite?
Witam.
Witam.
Madzia zabiła Amonga, ja zabiłam Madzię.
Witam.
Amonga, Lunę.
O.
A Lunę kto zabił?
Jezu, Amonga zawsze gra pomarańczowym, przepraszam, Luna.
Dlaczego ja ją zabiłem? Nie.
Powiem tak.
Klapka, jeden pies.
No.
Ej, Luna, napiszę ci coś na PW, dobra?
Czekaj.
Tłumacz się z tego Karolinka.
Aha.
Co? Czekaj, nie, bo ja stoję, skończyłam taska, podchodzi Nexe i podchodzi nie pamiętam kto,
Coś to czekam.
No i ja podszedłem od laba, no.
ale właśnie to osoba się po prostu albo doliła na Nexe, no bo Nexe, jakby Nexe się przysunął, jakby, nie wiem, miejsca potrzebował.
Czemu ja ją zabiłem? Nie było skoku, nie było skoku.
Nie, on nie był skok, to nie był skok.
Ale to tylko był klapek, więc ja bym o tym nie rozmawiał.
jakby
Rozumiecie? Nie było skoku, pamiętajcie.
Ale nie wiem, to ale ona po prostu, ale nie wiem kto to był, nie wiem kto to był, ale po prostu ciało się
No nie Nexe, to nie Nexe.
No klapek to był chyba.
ułożyło.
Ale klapek nie żyje.
Nie wiem kto, ale ty przybiegłeś, a ja tak stoję i tak patrzę, mówię, co tu się odwaliło, nie?
Nie żałuję.
Klapka to nie szkoda, klapka to nie szkoda. Skip i dalej.
Klapek to by pewnie awczył tu na chwilę.
A, czyli Ewa zabiła. Znaczy Rabia.
No już powiedziałem, że zabił.
Tylko z
No bo ona jest weteranem po prostu, a Madzia się zawsze wyp***a na weteranie na początku gry.
Ale to ale tam to była inna sytuacja.
Klapek był pewnie loversem jakimś, no.
No to Ty wiesz swoje, ja wiem swoje, nie
Ale są 3 kile, a Rabia lubi się zabijać.
Były tam dwa.
przejmuj się, Karolina.
U mnie były dwa.
<laughs>
A tam no.
A, no to może to był po prostu lovers i się wywalił tako, albo mamy supera.
Ej, totalnie nie rozumiem, ja chciałem podpalić, w sensie, wiesz,
Dobra. Skip i dalej, szkoda czasu.
No, halo.
Jakąś zmianę arsonisty zrobili i mi nie powiedzieli.
I Chili na mnie zagłosowała, wyrzućcie ją.
Nie ma.
Dokładnie tak.
Nie, to byłam ja.
Mamy nowego arsonistę, no.
Właśnie, to była Karolinka, wyrzućmy ją.
Nie, to byłem ja.
Nowy arsonist in the chat. Czyli mamy ignite jakby co, ja mogę ignite'ować losowo osobę jakąś jedną? Poza, nie wiem, bez dołza, bez niczego? No czekajcie, skoczmy tutaj. No i nie, no teraz dołzowałem go, prawda? Turu, turu, Rufix i tu jeszcze ktoś jest z nim? O, razem wybiegli. Tak, jak jestem obok biega, to mi się pojawia tego, ale to dlaczego, czemu Luna była wcześniej oznaczona, bo ja nie rozumiem. I że co, że jak teraz podpalę, to w obrębie ludzi, których podpaliłem jakby... Nie rozumiem tych arsonisty trochę. Bardzo dziwne, no ale podpalimy tego, znaczy zdozujemy tego Shaziego. Pochilluję tu było, nie, no AB jest raczej gitem, ja mówię, że idę z nim. No i co, i tyle, no trzeba, muszę, czekaj, no za 10 sekund wypadałoby do kogoś dobiec. Ho, AB. Dobra, zdążyłem zdozować. Udając, że robię kable. Mam nadzieję, że dobrze biego zbejtowałem. Ciekawe, czy wie, że jestem ten. Dobra, tu jest większość. To szczerze udało mi się tam, gdzie jest większość. Rufik, ten jest stegowany. Tutaj jest ta Mania. Witam. AB, Chiri. Czekajcie, mogę zdołzować. No ja mam zdołzowane z 50 osób już w tym momencie. Tu jest ktoś w wencie? Nie, to jest ten Shazy. Nie rozumiem tego arsonista. I nikt nie żyje. Znaczy nikt, każdy żyje, bardziej o to mi chodziło. I mogę dołzować dalej? No mogę. I to jest przedziwne. Nie wiem, o co tu chodzi, ale no... O, ktoś zginął, dobra, czyli mamy zabójcę. To dobrze, że mamy zabójcę, ale czemu, czy mam ciekawe, czy zdozowany by była ta osoba, która zginęła, czy nie. O, AB skoczył do wenta. We chilling.
Chiri, dwie druga osoba nie żyje. To no ja mam zluzowane pół B.
Ale się działo?
Ale taka dynamiczna runda.
Ty, co się wydarzyło? To nie Chiri, ale...
To nie tak jak myślicie.
No,
Czyli to tak jak myślimy, no dobrze.
No nieźle.
No mówcie, co się stało.
Dobre pytanie. No ja
Nie wiem, chyba można taski zrobić, co?
Można, no.
No,
No nie no, co się stało, no.
Chyba tak.
Ale nie tak
Nie no, tylko nie, Shazzy tylko nie żyje, więc może to skipnąć.
Halo. No nie no, Rawia też zginęła, ona była czysta.
Dobra, AB, pograjmy, zagrajmy w otwarte karty.
Dobra, znaczy Rawi to szkoda, ale...
Co tam się wydarzyło, wariacie?
<laughs> Nie no, ja bym ci powiedział, co tam się wydarzyło, ale się sprzedam z roli, to bez sensu.
No ale to co, no ale to w takim razie wychodzi na to, to wychodzi na to, że obroń się jakoś, bo na moje wychodzi, że tego
No dobra, to skip na Abim.
Nie, nie, nie. <laughs> Ja po prostu, dobra, powiem.
Ale nie, dobra, Tomasz, nie, no nie mów, nie mów, nie mów, ja ci wierzę chyba jednak. Ale
Ja bym mu nie wierzyła.
daj nikt to z***ał.
No właśnie, <laughs> jej nikt nie z***ał, jeśli mam być szczery.
Wytyfy.
Ona się sama wypierdoliła na mnie.
Ojejku.
Dobra, ma to sens.
Ej, ale generalnie nie padły fragi, więc co się stało, ale generalnie impostorzy
Wierzymy mu.
Ona nie była tym weteranem?
chyba są dead.
Ona była
No, zróbmy sobie
Nie.
szeryfem.
taski i będzie git, nie?
Dobra, skip.
No to jak z szeryfem się dwie osoby na niej w poprzedniej rundzie wyjebały?
Nie, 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 ona mówiła, że ktoś tam ona zajebała kogoś i kogoś innego.
Ty, podpalam wszystkich! A później jointa kręcę, nie? 30 cymy, cymy.
Aha.
Ciekawe.
Dzięki.
Nie ma problemu, mam nadzieję, że ci się podoba mój głos.
I patrz, jak płonie wszystko.
No właśnie super jest.
Fajnie.
Dajesz, nie no, to bez przesady. Cześć Wojtek.
A ogólnie powiedziałem, że już oficjalnie Nexe dołączyłeś do mojej ekipy.
Ale podpalisz to tego.
<laughs>
Aha, przyszedłem okres próbny?
Tak, tak, przepuściłem.
Bez okresu próbnego? Ja też tak mogę?
No ale no to może rangę mu daj?
Przepuściłem go.
To nie fair, ja jestem 2 miesiące, a on co?
A nie, jest przyjacielem.
Ja jestem 2 miesiące, on co?
Nie, kłótnia.
Dostał <laughs> złoty przycisk.
Dalej nie mam złego przycisku.
Ej, to nie fair. To ty Freeze jestem, to mój program?
<laughs> Nie, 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 ogólnie jakby na poprzedniej rekrutacji był złoty przycisk, który nie był najmądrzejszy. No i się odpało, no.
Dobra, czy tutaj właśnie dzieje się, będzie cooking? Czy ja wygrywam grę, czy nie wygrywam grę? A, ale to strasznie działa. Przecież to jest jakiś totalnie g***wy jest ten Arsonist. Typem.
Ale się
Ej, albo mamy super, albo to ziomek się o mnie
Te ciało ma 10 sekund około.
<laughs> Ziomek się o mnie...
Mamy Blackmailera.
No przysięgam, no, Ciri potwierdzi, nie było ruchu żadnego.
Aha,
Ciri potwierdzi.
No Ciri to nie potwierdzi.
Powiedz, no potwierdź Nexe w takim razie.
No kurwa, blackmailowałbym przecież własnego tego, no. No nie, no na pewno bym zblackmailował impostora i tego, dobra, Ejbi, jesteś kurdercą i teraz na mnie zwalasz, zabiłeś tego ziomka z wcześniej, chciałem cię bronić
Ojejku, Nexe, czyżby?
Nexe, jesteś weteranem może?
i udawać. Nie, nie jestem, serio się na mnie, nie wiem jak. Albo super.
Nie, no ja wiem, Nexe to nie jest, ale ogólnie tak panikuje, k***a, jakby nie wiem, co się wydarzyło.
Nie, dobra, powiem tak, to nie jestem ja, to prawda, ale w tym momencie powiem tak.
Mamy blackmailera w grze, co oznacza, że jeżeli za chwilę AB umrze, to możecie mi zaufać, prawda?
Aha. Jak to za chwilę AB umrze, co to znaczy?
Nie wiem.
No jeżeli jesteś blackmailerem, to giniesz, a jak nie, to ja ginę.
A.
No i ja zginąłem.
No debil.
Czyli miał rację jeszcze.
Powiedziałem nawet, że jesteś gitem, no. Że się odbał. No to fajnie. No to co? Karolinka, Kiri... A, druga sprawa w ogóle, że Rabia przecież była kurwa szeryfem i się na mnie wyjebała.
Jak działa ten arsonista? Czemu ja mogłem, mam zdozowane 15 osób i mnie zabija jedną?
Dobra, Karolinka, Kiri albo...
Nowy arsonista, najgorsza klasa w grze.
No i fajnie wygrała, łatwo.
No nieźle. Niemiło, Kiri.